<clears throat> Siema, Prezes Artur. Dzisiaj sobie skonfrontuję gumy, które ze sobą już rywalizowały świetne lata temu. To było jeszcze lata dziewięćdziesiąte. Akurat właśnie przy dźwiękach z takich naturalnych dźwiękach prosto z otwartego okna. Natomiast dzisiaj pozwolę sobie skonfrontować. <laughs> Tak jest, dzisiaj pozwolę sobie skonfrontować, uwaga, uwaga, te oto legendy, legendarne gumy. Guma Turbo, która właśnie była pierwszą taką gumą, która tutaj oprócz gumy pojawia się jakiś obrazek. No w przypadku gumy Turbo to wiadomo, jakie tam obrazki bywały. To były obrazki z tych, wiecie, z, z samochodów, jakie tam, czy jak, jak się nazywa samochód, czy też podane jak się nazywa samochód, jaki to, jaki to jest numer tego obrazka. Tudzież, no, no jeszcze tam jakieś tam osiągi czy coś, nie? Natomiast w przypadku, właśnie, natomiast w przypadku tej gumy, e, tam, e, tam e, w tej gumie były te, wiecie, takie komiks, takie historyjki, tam komiksyki, coś takiego e, było. Natomiast pozwolę już na dzień dobry spojrzeć, że spojrzeć, do, dostrzec, że wyobraźcie teraz sobie, Donald jest chudszy, Tumo jest... Yy, <laughs> przepraszam. Turbo jest grubsze, nie? Nieco. Natomiast, co najciekawsze, no, co najciekawsze, bodajże w tym roku odnowili Donalda. Turbo istnieje od dziewięciu lat bodajże, odkąd kiedy Biedronka miała dwudziestolecie i tam właśnie było guma, tam właśnie była guma Turbo. Tam było już bodajże sok Donald Duck, <laughs> oczywiście, nie ma, który nie ma nic związanego z tą gumą. Co prawda, tylko nazwa ta sama, ale czy jakieś powiązania raczej nie. Dobra, także... A, jeszcze bym zapomniał. Yy, jak już Donald wchodził na, na polski właśnie rynek, to wyobraźcie sobie, że guma Turbo miała poważnego konkurenta. Oczywiście. I ktoś, i ktoś pewnie, nie wiem, czy to fanatycy właśnie tej gumy rozpuszczali tą słynną plotę na całą Polskę, jakoby właśnie guma Turbo, że jest rakotwórcza i tak dalej, i tak dalej. To tylko ploty właśnie były, tylko żeby nie kupować gum Turbo, a żeby tylko właśnie Donalda kupić. Dobra, już tutaj rozpakowuję. W sumie patrzę chronologicznie, Turbo idzie jako pierwsze, nie ze względu, że jest czerwona. Czerwony to jest prywatny ulubiony kolor, jakby to, jakby to wiedział.
A są tacy, którzy wiedzą o tym doskonale. Natomiast no Turbo była, Turbo oczywiście była, to była pierwsza guma ogólnie, tak już mówiłem. A już się tu wyłania. O, właśnie. Tak już od tego momentu Turbo jest z nami po dziś dzień w sumie, tak jak na przykład powiedzmy klapki Kubota. <laughs> Tylko Kubota to jest już co innego. Tak właśnie mówiłem, to jest gruba ten guma. To jest dosyć gruba, znaczy nie aż tak dosyć, gruba guma, nie? I co najciekawsze, może nie będzie widać, ale yy, ale zobaczcie, tutaj, tutaj gdzie tak, tutaj gdzie są te właśnie takie tak zwane ślady, może nie widać tego, ale ja tak trochę ledwo, tak ledwo widzę gołym okiem. I to, że to, to właśnie chodzi o to, że tam to ma być takie ślady opon czy coś takiego. Ale nie wszyscy, ale wiadomo, nie kupowało się turbo dla smaku, bo w smaku zazwyczaj to takie podeszwa buta, to zaraz sprawdzimy, ale na dzień dobry chcę już tutaj, proszę bardzo, Opel Cascada. Jak coś nie pokazuję, który to jest rocznik, natomiast yy, bywa, <laughs> właśnie, zobaczcie teraz to w tych nowych gumach turbo, nie wiem czy jak to wygląda w tych starych, ale niekiedy bywa tak, że to jest takie obcinane, to jest takie obcinane tak na ślepo, nie? Yy, dlatego bywa tak, że zostaje przycięte ile wynosi maksymalna prędkość i tak dalej, nie? Natomiast motor yy, i tak zobacz, i tak właśnie, nie wiem czy zauważyliście, jest yy, jest tak jakby, o, fokus, fokus, fokus. Dobra, nie chcę się sfokusować, melenia. Ale powiem pokrótce, jak są te parametry, że tak to nazwę, takie, pokró takie pokrótce, czyli jaki silnik, ile H P, czy ile silnik wynosi, ile H P, ile maksymalna prędkość i tak dalej, no to wiecie. No to jest yy, przód, po, to jest tak, to jest właśnie po turecku z tłumaczeniem na angielski oczywiście. Także dobra, spróbujmy. Przepraszam, że blaskam, ale <laughs> ja już tak mam i sorry za ten katar. Uczy się, kto wie, ten wie, nie? No co, jestem chory. To jest ogólnie guma balonowa i uprzedzam od razu, że nie potrafię <laughs> robić yy, ten balonów z gumy, aczkolwiek kiedyś próbowałem nawet za dzieciaka, ale nawet pozwolę wam pokazać się. No. To jest dla takich, to jest dla zawodowców, nie dla takich jak ja. Na przykład.
A fakt co do smaku to yy, jak to w tych starych właśnie, czy też słyszałem właśnie o tym, że te, że te właśnie te pierwotne wersje tych gum turbo i tak dalej, mm, od sławetnej firmy Kent z Turcji, że to tam smakowało jak podeszwa od buta tak naprawdę, podczas gdy, podczas gdy było pisane, że coś tam o smaku brzoskwini, jakoś tak. Natomiast trochę ja tak czuję, yy, jest taka, jest taka leciutka przebitka z właśnie z Gumorbit, o tym samym smaku właśnie. Dobra. Powiedzmy, że zjadłem, chociaż gumy nieważne w każdym razie. Natomiast, yy, bo chciałbym tak sobie myślę, tak zobaczyć sobie, jak to w przypadku gumy Donald, jak będę oglądać właśnie takie obrazki, może nie z samochodem, ale czy będzie na przykład yy, ten. O, akurat film leci, bardzo fajny, nieważne. Yy, ale ważne będzie to, co teraz yy, będzie, o, będzie trudniej pakowane. Mam drugą gumę. Nie wiem, czy może tą drugą gumę, żółtą oczywiście. Co ciekawsze, kupiłem w lokalnym sklepie, yy, tam bodajże tą zieloną wersję. O, już lepiej. Yy, i facet się mnie pyta, czy tam, yy, który kolor. Ja tam mówię, że obojętnie. O właśnie, tak jak patrzę, ta tutaj wersja jest pomarszczona, nie? Żółta. Dobra, także a czyżby jest to, co się chce, czyżby jest to, to, co się chciało zobaczyć, czyli powiedzmy te historyjki z Donalda. Ale trochę się kurde roztopiło to. Dlatego to właśnie tak. Czekajcie. Też nie chcę tego porwać. Będzie jakaś szkoda. Ale kurde. O, o. Dobra, wychodzi. Jest. Udało się. Przynajmniej na tyle. O, chyba to będzie historyjka. No, się roztopiło trochę. Nie powiem, że nie, ale... Kurde, coś inaczej to wygląda. Ja myślałem, że to będzie coś jak, wiecie, właśnie guma turbo, czy coś.
Czekajcie. No trochę jest roztopiony, nie powiem. Ale się już... Czekajcie, bo ja kurde... Wiecie co, poczekajcie chwilę. Trochę się udało, nie powiem. Jest miękka jak jasna cholera by to wzięła, ale pozwolę, tak jak tak, tak guma turbo naprzód obrazek, to w tym czasie pokażę wam mniej więcej. O tak, o, nie chcę się nas sfokusować, wam powiem tak szczerze. Jakby chciało, a nie mogło. Tak przede wszystkim, nagrywam iPhone'em. Ale fakt, jest historyjka, oczywiście taki, taki ala krótki komiksik i tak dalej. A teraz właśnie zobaczę, jak to guma wygląda, bo tutaj coś takiego, takie czerwone kropki, coś jak yy, yy, tak jak te gumy mało mam, które co prawda jeszcze są. Yy, tylko właśnie szkoda, że, no właśnie szkoda, że ten, że nikt mi nie kupuje, ale dobra. Nie wiem, co to za smak w ogóle, chociaż to też bubblegum. Ale kurde no. O. <clears throat> Przejęło się. Natomiast z racji tego, że to jest dos-, że to że guma no zmiękła dosyć, mam nadzieję, że ta też trochę chyba zmiękła, tak mi się tylko wydaje. Przepraszam. Jeszcze. Dobra, nieważne. Yy... Ale wam powiem, tak jak patrzę na tą historyjkę, wygląda to jak, właśnie tak jak, wygląda to jakby serio jakieś takie lata dziewięćdziesiąte czy coś, chociaż wam powiem tylko tyle, że co do dawnych słodyczy z lat dziewięćdziesiątych, czyli tak jak właśnie mówię, guma Turbo, wafelek kukuruku, guma Donald i tak dalej, i tak dalej. Natomiast lata temu widziałem filmik na YouTubie, filmik, znaczy filmik na ekranie oczywiście, jak ten, z, jakiś tam blok reklamowy z dziewięćdziesiątego pierwszego. Tam by było kukuruku właśnie, które istnieje no tylko w Żabce i to jest też dobre kilka lat, bo pamiętam właśnie jeszcze jak był w Kauflandzie.
Aż normalnie byłem zdziwiony i chyba, no właśnie. Yy, a coś, no, a co potem właśnie było najciekawsze, że to w dwa tysiące piętnastym roku dowiedziałem się o istnieniu yy, yy, soku Donald, nie? Donald Duck. O Turbo już słyszałem wiele razy, na przykład między innymi tą słynną plotę, yy, że, roko, że rakotwórcze i tak dalej, natomiast to była tylko plota. Ale wam powiem tylko szczerze, że takim, te, tak jak ten odnowiony Donald na razie, tak, taki, tro, taki trochę mało mam, tylko że skapciały nieco, nie? Taki mało mam, tylko że skapciały, nie? Także dobra. Oficy- także pozwolę jeszcze oficjalnie podsumować, a raczej werdykt. Dobra, werdykt następujący, musiałem trochę zapić ten smak. Nie powiem, że to jakieś dobre czy coś, czy, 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 czy jakieś złe, nie, nie, broń się, broń się Panie Boże. Natomiast yy, tak, oczywiście za, <laughs> natomiast yy, powiem wam szczerze, yy, jak sobie pomyślałem, bym powiedział, że guma turbo jednak wygrywa. Niestety nie, dlatego, dlatego że oczywiście tak, mimo, mimo że kupuję gumę turbo i tylko chociażby <laughs> dlatego yy, gumę Donald też będę kupywał, ale do tego za chwilę dojdę, yy, bo powiem tak, guma turbo jak na, jak na swoje lata, oczywiście jest, jak na swoje lata, no powiem szczerze, jednak serio właśnie poczułem taką trochę jakby podeszwę od buta, jakbym właśnie jakbym miętolił taki roztopiony kauczuk właśnie, jakbym miętolił, jakbym sobie ja taki właśnie roztopiony kauczuk z tych butów od, z tych butów na W F i tak dalej. Ale i tutaj, tutaj właśnie powiem, że no yy, szkoda wielka, ale plus, yy, ale plus dla gum turbo właśnie za te za te obrazki, mimo że bywają takie przycięte, mimo że bywają takie przycięte na oślep, to i tak właśnie dla, to i tak właśnie to jest tylko ten właśnie największy plus, bo wiadomo, gumę turbo głównie wszyscy głównie kupują yy, ze względu właśnie z, ze względu na to, na te właśnie obrazki z samochodami. Yy, I teraz pochylę się do gumy Donald's. Yy, Mimo, pomimo tego, że smakuje jak taki skapciały mało mam, taki już, taki już prawie na wycieńczeniu, nie? Takie, ale, ale, ale plus za to, że no, nie wiem, czy, nie wiem, czy ogólnie to jest, że to jest dosyć miękkie w ogóle, bo to jest, ja dopiero, bo to jest, ja dopiero pierwszy raz to próbuję, nie wiem, ja nie wiem jak dalej, ale, ale akurat yy, chyba tak wyglądały przed, lat, przed laty właśnie, jak guma Donald miała właśnie swoje lata świetności. Chyba tak wyglądały, jak dobrze widziałem kiedyś tam na zdjęciach, ale powiem szczerze, że dla mnie ostatecznie, yy, ostatecznie wy, wygra guma Donald. Dlatego, że właśnie ten smak, mimo że skap, mimo że jest taki właśnie, mało mam taki już wycieńczony, taki już nie dają, taki nie daje sobie rady i w ogóle. Ale, ale, dob-, ale jest dobre, jest mięciut, jest takie miękkie oczywiście, nie jest takie twarde jak turbo, oczywiście, bo turbo to tak, tak, tak wiecie, tak miętolić, miętolić, tak, że normalnie, że normalnie mieć wrażenie, że normalnie w żuchwie coś boli. Dlatego właśnie ostatecznie ten pojedynek wygrywa właśnie gum, guma Donald i to już wszystko ode mnie, także dziękuję bardzo serdecznie, czytajcie opis pod filmikiem i do zobaczenia.